Mapa świadomości. Zamknij oczy na chwilę. Wyobraź sobie, że całe twoje życie jest jak skala muzyczna. Każda emocja, każda myśl, każde działanie wibruje na innej nucie. Niektóre nuty są niskie, ciężkie, gęste, inne wysokie, lekkie, rozległe. To jest esencja mapy świadomości stworzonej przez Davida Hawkinsa. Skala, która pokazuje, jak różne stany wewnętrzne mają mierzalne poziomy energii, które wpływają na twój umysł, twoje ciało i twój sposób postrzegania rzeczywistości. Czym jest świadomość? W psychologii i neuronauce świadomość można opisać jako poziom jasności, percepcji i reakcji, jaki mamy w danym momencie. To nie tylko bycie przebudzonym, to stopień, w jakim jesteśmy obecni, połączeni i wolni od zniekształceń. Hawkins odkrył, że świadomość można zorganizować na poziomach, z których każdy charakteryzuje się określonymi dominującymi emocjami, wzorcami myślowymi, efektami fizjologicznymi. Zaskakujące jest to, że poziomy te można mierzyć w kategoriach energii, tak jakby były częstotliwościami drgań. Mapa biegnie od najniższych poziomów, gdzie energia kurczy się i wyczerpuje, do najwyższych, gdzie energia rozszerza się i transformuje. Wstyd 20. To najniższy poziom. Poczucie bycia bezwartościowym, niezasługiwania na istnienie. Z neurobiologicznego punktu widzenia aktywuje on obwody wycofania i izolacji. Ciało traci witalność, układ odpornościowy słabnie. Wina 30. W tym przypadku dominującą emocją jest samokrytyka. Mózg odtwarza bolesne wspomnienia, obsesyjnie aktywując korę przedczołową. Jest to odczuwane jako niekończący się cykl, powinienem był zrobić. Apatia 50. To całkowite wyrzeczenie. Na poziomie mózgu spada poziom dopaminy, co przekłada się na brak motywacji. Życie wydaje się bezcelowe. Strach 100. Nieustanny strach utrzymuje ciało mi w stanie aktywności. Organizm stale wydziela kortyzol, który wpływa na układ odpornościowy i trawienny. Człowiek żyje w stanie pobudzenia, bez spokoju. Gniew 150. Energia w tym miejscu jest już bardziej aktywna. Jest destrukcyjna, ale może stać się siłą napędową zmiany, jeśli zostanie przekształcona w determinację. Duma 175. Wyższy poziom, ale wciąż kruchy. Opiera się na porównaniach i zależy od zewnętrznej akceptacji. Odwaga 200. To punkt zwrotny. Hawkins nazwał to progiem prawdziwej mocy. Tutaj pojawia się umiejętność stawienia czoła życiu takiemu, jakie jest. Z punktu widzenia neurobiologii aktywowany jest układ nagrody, więcej dopaminy, więcej motywacji. Neutralność 250. Pojawia się elastyczność, zdolność do adaptacji bez sztywności. Energia płynie bez większego oporu. Siła woli 310. To stan otwartości na naukę, dyscyplinę i wytrwałość. Akceptacja 350. W tym momencie rozumiemy, że nie jesteśmy ofiarami, ale jesteśmy odpowiedzialni za to, jak reagujemy. Mózg zaczyna integrować przeszłe doświadczenia, zamiast je odrzucać. Miłość 500. Nie mówimy tu o romantycznej miłości, ale o ekspansywnej i współczującej energii. Ten stan aktywuje układ nerwowy przywspółczulny, redukując stres i wzmacniając zdrowie. Spokój 600.
Poza analitycznym umysłem jest to stan głębokiego wewnętrznego spokoju. Oświecenie 700 tysiąc. Poziomy osiągane przez mistrzów duchowych. Są to stany jedności, w których znika poczucie oddzielenia. Nauka i wibracje. Chociaż wibracje mogą brzmieć abstrakcyjnie, neuronauka je potwierdza. Każdemu stanowi emocjonalnemu towarzyszą wzorce elektryczne w mózgu, specyficzne hormony we krwi i mierzalne częstotliwości w sercu. Na przykład strach generuje niespójność w zmienności rytmu serca. Miłość i wdzięczność generują spójność, synchronizując mózg i serce. Twój stan wewnętrzny dosłownie zmienia energię, którą emituje twoje ciało. Mapa nie jest systemem osądu, ale narzędziem samoświadomości. Celem nie jest przeskok od wstydu do miłości z dnia na dzień. Chodzi o rozpoznanie, gdzie jestem teraz i podjęcie kolejnego możliwego kroku. Jeśli odczuwam strach, mogę zmierzać ku odwadze. Jeśli jestem w gniewie, mogę go przekształcić w determinację. Każde wspinanie się po drabinie to skok w witalność, jasność i wewnętrzną wolność. Mapa świadomości przypomina nam, że nie jesteśmy zamknięci w jednym stanie. Świadomość jest dynamiczna. Możemy się wznieść poprzez praktykę, samoobserwację, uwolnienie się od tego, czego już nie potrzebujemy. Pamiętaj o tym. Za każdym razem, gdy wybierasz akceptację zamiast oporu, awansujesz. Za każdym razem, gdy wybierasz wdzięczność zamiast narzekania, twoja energia się zmienia. Za każdym razem, gdy wybierasz miłość zamiast strachu, nie tylko uzdrawiasz siebie, ale także podnosisz pole wszystkich wokół siebie. Dziękuję, że tu jesteś, za otwarcie się na eksplorację swojej wewnętrznej mapy. Ponieważ znając ją, odzyskujesz kompas, by nawigować własną ewolucją świadomości.